Tak, dzisiaj Korea.
Korea.
Korea, moja w sumie wymarzona Korea, bo jest pyszna, jest pyszna i niekoniecznie pikantna. I Paweł dzisiaj przygotuje dla Was bulgogi, a w Korei co się robi?
Kimchi i kiszonki.
Kiszonki. A ja, słuchajcie, zakisiłam dla Was, spróbujcie, czerwony barszcz. Mogę się z Wami podzielić, czy to nie wypada? Nie mylić z czerwonym winem.
No, kolor jak Cabernet, prawda?
O, tak.
Kolor ma naprawdę jak dobry Cabernet.
Bardzo lejemy. To jest samo zdrowie. Żarłok, chcesz spróbować?
Pyszny.
Będziesz miał czerwone usta.
To będę sexy. A, jakie dobre.
Dobre?
Ja bym jeszcze czochu dowalił, czosnku, wiem, tak.
Więcej czosnku? I tak dużo było.
Cuihade, najlepsze.
Słychane.
Żarłok TV.
Nieodzownym składnikiem bulgogi i sposobów, w jaki je podam, jest sos. W Korei jest mnóstwo sosów. Nazwijmy to je będzie, lepiej odda istotę rzeczy słowo dip, bo chodzi o sosy do maczania. Sosy, które nie są jakąś integralną częścią gorącej potrawy, tylko o miseczki z różnymi sosami, w których maczamy te potrawy. Ja dziś zrobię mój ulubiony gochujang stołowy, czyli ostry sos na bazie pasty gochujang. Natomiast możliwości jest wiele, nie będę wam teraz mówił, możecie to sobie wygooglować. To jest pasta doenjang na przykład, czyli koreański odpowiednik miso. Na jej bazie robi się, na bazie tych dwóch sosów połączonych, tych dwóch past robi się sos ssamjang, który też by pasował do tego, co dziś zrobimy.
To jest ten w zielonych pudełeczkach taki gotowy już, tak?
On jest też gotowiec ssamjang, przepyszny sos.
No. Zróbmy tak, Pawełku. Ty zrób ten sos, a ja pójdę szukać mięsa i szukać
Patelni.
I poszukaj właśnie ryflowaną, a ja zrobię sos.
patelni, tak, bo musimy na czymś smażyć, a tu nic nie ma.
Wezmę sobie dwie duże łyżki pasty gochujang. Takie obfite łyżki. Teraz dodam do nich dwa drobno posiekane ząbki czosnku. Dodam do nich odrobinę glutaminianu sodowego, żeby nam...
A jednak widzę umieli.
A jednak dodałem, tak, podbije nam smak. Dodam dość dużo cukru, bo to jest sos koreański słodki. Powiedzmy, że poszły tu dwie łyżki tego cukru. Dodam łyżkę prażonego sezamu, nasion. Dodam jasny sos sojowy w ilości powiedzmy 1/4 szklanki, czyli to by było jakieś 50-60 ml. I na koniec dodam ocet ryżowy. Tutaj spirytusowy by zepsuł sprawę. To jednak to jest sos dip, który wymaga tych delikatnych składników, więc dodaję Ocet ryżowy. I teraz chcę osiągnąć taką konsystencję średnio gęstej śmietany. Zobaczymy, czy mi się uda. Nie gotuję tego sosu, to jest sos do zrobienia na zimno. O czymś zapomniałem, ale to i tak dam na sam koniec. No i prawie mi się udało. Jest takie coś, co chciałem. Oczywiście trzeba mu dać czas na rozpuszczenie się cukru, więc on będzie akurat dobry wtedy, kiedy nam się usmaży mięso. Ach, jeżeli ten sos Wam posmakuje, to on ma wiele, wiele tygodni trwałości w lodówce. Możecie go sobie zrobić w większej ilości, on wręcz nabiera na smaku.
Olej sezamowy.
A to jest jeszcze olej sezamowy. Olej sezamowy na sam koniec. Nie żałuję, taka powiedzmy dobra łyżka. Chcę, żeby ten sos miał nie tylko smak ziaren sezamu, ale żeby też pachniał. Możecie ten sos sobie robić mniej słodki, bardziej słodki, możecie go sobie robić bardziej płynny, to już jak chcecie. Chodzi o te główne składniki. Teraz sobie możecie tym balansować. Może tu jeszcze iść imbir drobno posiekany. Gochuchang koreański gotowy, który sobie nam odpocznie teraz chwilę, a my w tym czasie zajmiemy się produkcją samej potrawy bulgogi.
Żarłok TV.
To wyjaśnij nam, do czego ten sos w ogóle, co będziemy dzisiaj doświadczać.
Dzisiaj przygotujemy sobie danie bulgogi, co można przetłumaczyć dosłownie jako ogniste mięso. Historia dania jest bardzo ciekawa i zaraz do niej przejdę. Wiemy, że jest to danie mięsne, choć też możliwa jest wersja wegetariańska na bazie tofu, ale jednak jest to z założenia danie mięsne. My dzisiaj przygotujemy je na bazie wołowiny i niewielkiej ilości kalmara, ale bardzo popularne jest też bulgogi z boczku wieprzowego. Co do historii dania jest to, daje wiele do myślenia. Otóż w czasie dynastii, w okresie Koguryo, nie chcę skłamać, nie siedzę tak głęboko w historii Korei, ale to był chyba od X do końca XV wieku w Korei coraz silniejsze poparcie zyskiwał buddyzm. Doszło do tego, pod koniec już tego rozrostu, rozkwitu buddyzmu, doszło do tego, że oddziały królewskie wizytowały, delikatnie mówiąc i w cudzysłowie, wizytowały wioski rybackie, konfiskowały sieci i nawet wędki, ponieważ nie wolno było jeść zwierząt, łącznie z rybami, w jakiejkolwiek postaci. Dozwolona była tylko dieta wegetariańska. Zresztą być może to sprawiło, że w końcu XV wieku ta dynastia upadła na rzecz dynastii konfucjańskiej, która pozwalała jeść co się chce.
I teraz z kolei dygresja związana ze sztukami walki. W Korei istniał korpus, tak to jest nazywane w literaturze, Hwarang. To była młodzież rycerska, młodzieńcy z wyśmienitych rodów szlacheckich, dworskich, którzy ćwiczyli sztuki walki. Głównie to był miecz, strzelanie z łuku, szabla, sztuki walki wręcz. Oni, w przeciwieństwie do europejskiej tak zwanej złotej młodzieży, nie nosili tej broni tak dla ładniejszego wyglądu. Oni naprawdę umieli się tym posługiwać. I w okresie, kiedy zabronione było i bardzo źle widziane jedzenie mięsa, źle powiedziałem, nawet nie źle widziane, wręcz zabronione, nie wolno było, pod dość ciężkimi karami nie wolno było zwierząt zabijać i konsumować. Oni, ci młodzi ludzie, którzy dużo ćwiczyli, mieli potrzebę jedzenia mięsa. No ale jak to zrobić? A to byli młodzi ludzie, którzy żyli przy dworze królewskim, więc nie dało się tam tego jakoś tak po cichu, tego mięsa spiec, smażyć, bo zapach, bo no wszyscy by wiedzieli. No w przeciwieństwie do niektórych naszych współczesnych polityków, oni mieli na tyle przyzwoitości, że z tą swoją chęcią do mięsa nie obnosili się tak demonstracyjnie przy łamaniu tych zakazów i nakazów, a mianowicie wyjeżdżali jakoby na ćwiczenia do lasu, w lesie polowali na jakieś tam zwierzątka typu jelenie, dziki i szybko je konsumowali. Każdy, kto miał do czynienia z dziczyzną, wie, że świeżo upolowane dzikie zwierzę, zresztą nie tylko dzikie, ale dzikie w szczególności, mięso takiego zwierzęcia jest twarde, wymaga kruszenia. A tam nie było czasu, bo wieczorem trzeba było wrócić. W związku z czym ta rycerska młodzież z korpusu Hwarang wymyśliła taki sobie sposób. Mianowicie mięso świeżo zabitego zwierzątka kroili w cieniutkie plastry, skrapiali octem, posypywali cukrem. Oba te składniki mają taką właściwość, że zmiękczają mięso. To każdy wie, kto bejcował mięso. No ale teraz na czym można to mięso piec? To był kolejny problem, bo nie można było zabrać ze sobą takiej wielkiej patelni, to by wzbudzało podejrzenia. W związku z czym ci chłopcy szukali odpowiedniego dużego kamienia, lekko wypukłego, rozpalali ognisko i piekli mięso na tym kamieniu. No to jest taka technika, którą nazwalibyśmy troszkę smażeniem, troszkę pieczeniem, prawda? Bo odbywało się to na tym, w kontakcie z tym bazaltowym, gładkim kamieniem.
I to pozwalało na spożycie takich mięs. One już były miękkie po około 15-20 minutach od zamarynowania. No i my takie coś sobie teraz postaramy się tutaj powtórzyć. To jest danie, które najbardziej wam bym polecał chyba jednak w lecie i ono najlepiej smakuje z grilla. Ale jeżeli macie możliwość, są takie najróżniejsze wkładki na palniki gazowe, takie lekko wypukłe. Jeżeli macie grilla elektrycznego, będzie równie, równie pyszne. My dzisiaj się będziemy musieli posłużyć patelnią ryflowaną, bo no to jest najbliżej, co jesteśmy w stanie, czym dysponujemy tutaj, co byłoby zbliżone do grilla. Ale najpierw sobie to mięso zamarynujemy i pozwolimy mu chwilę odpocząć. To mięso nie ma być kwaśne. Ten ocet dodajemy w bardzo niewielkiej ilości, takiej, żeby on nam tylko to mięso lekko zmiękczył.
No a co z tą naszą patelnią, Pawle?
A właśnie, Asiu, czy możesz nam przynieść ryflowaną?
Tak. Właśnie szukałam i nie wiem, co się stało, ale wcięło ją gdzieś.
Pokaż.
Po prostu przyniosłam ci zwykłą teflonową.
Wow!
Ale Paweł, powiedz mi, na gazie też ani na ogniu nie gotujemy.
To nie będziemy mieli.
Musimy dać radę na takiej teflonowej. Rozgrzejemy ją mocno.
No damy radę, miejmy nadzieję, tak.
Dobra?
Tu jest ten minus, że się może nam gromadzić olej, ale spróbujemy, zrobimy co się da.
To będziemy go może papierem jakoś wyciągać.
Trzeba się posłużyć tym, co mamy.
No nie była, tylko właśnie
Jeżeli młodzież z korpusu Hwarang, nie mając prądu i nie mając nawet takiej patelni, była w stanie dzika sobie tak zjeść, to my też damy radę.
damy radę.
Daję troszeczkę sosu.
Mogę się przyglądać?
Nie mamy.
Jelenia może. Cukier, też niedużo, ale tyle, żeby nam to mięso zmiękczył. I zaraz to samo powtórzę tu na kalmarze.
Czyli cukier powoduje, że mięso kruszeje.
Oczywiście cukier kruszy mięso i ocet też. Teraz daliśmy sos sojowy, jeszcze tu dam sosu sojowego na kalmara, tu jeszcze troszkę więcej. I daję odrobinę papryki kocugaru. Troszkę, niedużo. I bardzo was proszę, pamiętajcie o takiej ważnej rzeczy w momencie, kiedy będziecie to smażyć czy piec, to nie może się odbywać na dużym ogniu, bo wtedy papryka się spali, będzie gorzka, więc musimy to robić z wyczuciem na raczej średnim ogniu, nie bezpośrednio
Przyniosę papier.
nad ogniem. A to jest kalmar, ale kurczaka też można w zasadzie. Ja kiedyś, dlaczego ja tak pewnie do tej potrawy podchodzę? Kiedyś przez prawie 2 lata codziennie przyjmowałem od 2 Od 2 do 3 autobusów koreańskich wycieczek. I prawie każdy z tych, czyli to jest 40 osób w jednym autobusie. Jeżeli przemnożycie to przez 2 lata i przez 2 do 3 autobusów dziennie, to myślę, że wyjdą grube, grube tysiące. I ja im przyrządzałem między innymi właśnie bulgogi, więc myślę, że gust koreański i możliwości różne jedzenia tej potrawy poznałem dogłębnie. Teraz odstawiamy to sobie na te 10-15 minut. Tu sobie w tym czasie przygotuję czosnek, który będzie jedzony w taki bardzo, bardzo koreański sposób, a mianowicie on będzie też pieczony czy też smażony. Jeżeli mam małe ząbki, to smażę je w całości,
I takie piórka jak przy cebulce.
ale nie do końca, bo grube, widzisz?
Grubsze.
Grubsze.
Mhm.
No i oczywiście ideałem jest w Korei restauracje, które specjalizują się w bulgogi, używają nie tyle przenośnych, co nawet zamontowanych na stałe w stolikach takich kuchenek i na to mają takie półokrągłe płytki, czy to kamienne, czy żeliwne.
Kuchenki, takie grille. Mhm. Okrągłe.
Bardzo mocny wyciąg, bo jednak to mięso tam daje efekty zapachowe, prawda? I cała zabawa z tym bulgogi polega na tym, że my to sobie sami przyrządzamy.
Takie jak te paniaki? Coś w tym stylu?
To jest bardzo podobne do teppanyaki, ewentualnie do sukiyaki.
Sukiyaki.
Z tym, że sukiyaki na koniec jest podlewane i się dusi, a bulgogi jest robione od początku do końca na sucho. Jest to bardzo fajny sposób zabawy w lesie, na biwaku, na rybach, na działce gdzieś. Z tym, że tak jak mówię, no są też grille elektryczne, które można sobie na balkonie użyć, czy nawet w kuchni.
I teraz jest zakaz, wiesz, rozpalania ogniska i innych takich rzeczy, więc tylko elektryka wchodzi w grę.
Przy uchylonym oknie. No ale możemy też tak jak korpus Hwarang wypiąć się na zakaz. <laughs>
Okonomiyaki też byśmy zrobili na takiej patelni.
Tak.
Płycie.
To też by była zabawa, więc zacznijmy może tę zabawę. I czy patelnia jest już rozgrzana?
Już, już dajemy.
No ja bym powiedzmy mu jeszcze dał troszkę czasu, ale zacznijmy. Będziemy to oczywiście nie naraz robić, tylko partiami. Nie za dużo tego oleju. Znaczy podstawa bulgogi to jest jednak wołowina.
Jeszcze chwilę.
Ale podstawa to jest ładna, chuda wołowina. Cienko okrojona.
Tutaj mamy białą krzyżową.
To jest biała krzyżowa. Ładne, chude mięso. Nie bawię się w jakieś, a tam bardzo cienkie te plastry, nie muszę.
To ma być jednak w buzi wyczuwalne jako kawałek mięsa. Widzicie, ja tego nie rzucam pełną garścią, bo to by się wtedy zaczęło dusić. A ja nie chcę gulaszu. Ja chcę imitację mięsa, które było w pojedynczych plasterkach pieczone. Wiem, że robię to na patelni, ale powiedzmy udaję to pieczenie. No, gdybym to rzucił w jednej bryle, to to by puściło sok i by się w ogóle nie smażyło, tylko dusiło. To danie, zwłaszcza w świetle tego, że wiem, jak je zaraz będę podawać, wywołuje u mnie maksymalny głód.
No chodź tu.
Żarłok, my to weźmiemy, a się zostawimy, żeby piekła następną porcję, a będę sobie...
Dobrze, dobrze.
Widzicie, no i to jest ten minus, że jednak troszkę się nam tego płynu gromadzi, który powinien natychmiast odparować. No i co? Pierwszą porcję możemy chyba sobie przerzucić na talerz. To jest dopiero połowa zabawy, ponieważ teraz nastąpi druga część zabawy.
Właśnie, czy to jest już koniec?
Nie.
O co chodzi?
To mógłby być koniec w tej najprostszej wersji potrawy, ale my to sobie urozmaicimy i połączymy dwie potrawy, które są w tym wypadku jakby stworzone do tego, żeby je połączyć. My z tego zrobimy koreański sam. Sam jest to nie tyle jakaś jedna konkretna potrawa, co sposób podawania w Korei rzeczy pieczonych, smażonych, czasem z dodatkiem kuleczki ryżu, zawiniętych w liść sałaty, zanurzanych w którymś z koreańskich sosów, gochujang, samjang, który jest, nawet nazwę nosi od tej potrawy. Więc proszę sobie teraz spójrzcie, jak ja bym to widział. I teraz spójrzmy, jak ciekawie, apetycznie możemy takie bulgogi sobie podać. Robię kulkę,
Znowu z kulki ryżu.
ale to nie jest sushi tym <laughs> razem. Tu sobie
Kalmarka.
jeszcze nie chcę łączyć. Tak, tu sobie dam czosnek dla smaku. No i to by było na tyle. Mam sezam. I teraz to sobie zawinę. Moczę sobie w tym sosie gochujang, który już na mnie czekał.
Przepyszne. Rembrandt nie żyje. Bach umarł. A mnie też coś ostatnio <laughs> właśnie skurcz w nodze chwyta. I co o tym powiedzieć?
Ręki musisz zjeść.
To taki troszkę wygląda jak gołąbek. No i jak? Jest za ostro?
Sos samjiang to byłby mniej więcej w wielkim uproszczeniu ten sos z dodatkiem doenjang. I on by był znacznie łagodniejszy, ale ten mi bardzo pasuje. Ja go bardzo lubię po prostu.
To jest fajne w smaku. No powiedz mi, jak to się je. Każdy ma osobną miseczkę i swoje sobie miesza, tak?
Masz ryż, robisz sobie kulkę, bierzesz sobie liść sałaty ze stołu, bierzesz z grilla, sięgasz po...
No bo na przykład jak się kaczkę po pekińsku też składa, robi te naleśniczki, prawda?
Aha.
To każdy ma swoje, prawda?
To jest bardzo podobna idea.
A tutaj...
Niekoniecznie, niekoniecznie. Te naleśniczki też mogą.
No, ale jak ugryzłam i jeszcze bym chciała zamaczać.
No to miska sosu, ale reszta może być wspólna, tak.
Osobno, prawda?
Tam jest ten zwyczaj, że jeżeli na przykład masz jedną miskę z mięsem, to tą stroną pałeczek jesz.
Mhm.
I z tej wspólnej miski podnosi się rzeczy drugą stroną pałeczek.
Mhm.
Kładziesz na swój indywidualny talerzyk, odwracasz pałeczki, to idzie do ust i następny kawałek bierzemy tymi. Ta część pałeczek nigdy nie dotyka ust, prawda? Więc to jest takie dość higieniczne.
Daj żarłokowi kalmara.
Ale ja myślę, że on właśnie chyba najmniej tego <laughs> chce, prawda?
Jak to? Nie lubisz kalmaru?
Nie lubi.
I taki do bulgogi się podaje.
Przy moim tym do bulgogów taki najbardziej oryginalny to właśnie byłby samjiang. Tak mi się wydaje. Ewentualnie codziang, który jest łagodny, bo to jest ocet, sos sojowy, cukier, czosnek i tak dalej.
Bo ja się obawiam, że to jakby typowy polski żarłok mógłby pójść w sos czosnkowy do tego.
Ja przypominam, że tu jest spora ilość czosnku.
Jeszcze jak się dołoży ten czosnek zgrillowany, to naprawdę...
Zgrillowany, bo ja bardzo na przykład lubię czosnek.
To co, żarłok, zrobić ci taką kanapeczkę? Zrobiłam ci to, musisz to, bo to jest sam yang,
Zanurzyć w sosie
No.
ale musisz to sam złapać, żeby się nie
sam i zjeść
Okej,
rozwaliło. O,
sam.
ale jakby właśnie boję się troszkę tego sosu.
Nie przesadź sosem, bo jest pikantny, ale nie jest to taki sos, który by ci obezwładnił podniebienie.
nie bój się, nie bój się.
Ale kolor, powiem ci, jest...
Śliczny.
Brąz.
Wiecie co, ja jestem modelarzem. Jest taka czerwień.
Szafir tymi kamieniami.
To jest kolor samolotu Manfreda von Richthofena.
No nie zabiła mnie ta ostrość.
Nie, nie, ona jest miła, ale jest, weź pod uwagę, że jest złagodzona octem, cukrem, sosem sojowym.
Nie, ona jest słodka bardziej, dlatego...
Słodko kwaśna.
Tak, tak, jest wyraźnia, jest
Ostro kwaśna.
A kalmarek?
olejem sezamowym.
Jaki dobry kalmarek.
Kalmar jest przepyszny.
I tutaj?
W koreańskim grillu Jest duża szansa, że pojawiłyby się nam tu jeszcze krewetki. Na pewno boczek. I to takie, nie takie cieniutkie kawałki, takie konkretne kawałki boczku.
Wiem, grube takie.
Żeberka, i tu was zdziwię, wołowe żeberka, które są w Korei chyba ulubione na równi, a nie wiem, może i bardziej niż wieprzowe. No trudno mi <laughs> powiedzieć, nie prowadziłem badań statystycznych. No jest to zabawa na długie godziny.
A czy można zrobić zabawę taką, że na przykład, żeby zrobić tak,
I maczać samo mięsko, nie?
powiedzmy taką zabawę zrobić. O właśnie.
I sobie do sosu.
Hop, hop, hop.
Taka, kurczę, co się dzieje?
A to chcesz zrobić, nie? A pyk?
O właśnie.
Tak, oczywiście, że tak.
I zrobić zabawę taką.
Tak, tak. To ma wam sprawiać przyjemność po prostu.
Też fajnie.
Ja lubię w tej sałacie, bo jest taka odświeżająca i sałata fajnie przenosi ten sos. Ale macie tak jeść, żeby wam to sprawiało przyjemność. Asiu, ja was zostawiam i zróbcie sobie drugą porcję w takim razie i życzę smacznego.